Lootboxik, pewnie, że lootboxik. <laughs> Fenomen Astrobota. Gra roku i wykupione recenzje albo po prostu gra arcywybitna. Zerknijmy, o co chodzi. Do tego Sony pokazuje PS5 Pro. Brzmi mega dziwnie, bo nie było żadnego newsa w związku z tym publicznego, przynajmniej ja nie widziałem. Oraz gra, która oszukała wiernych fanów. Zapraszam serdecznie.
Nie ma żadnych wątpliwości, że Black Myth Wukong to jedna z najlepiej sprzedających się gier ostatnimi czasy. Tytuł poszedł wręcz viralowo. Chyba nie muszę przypominać, jakie wyniki wykręcał na Steamie, a te
Ja autentycznie uważam, że to jest zasłużone. Jestem tak szczęśliwy, że Chińczycy zrobili coś więcej niż grę mobilną, która doi kasę z ludzi. Nie wiem, weźcie te wielkie budżety i zróbcie więcej takich gier, bo wiem, że możecie, wiem, że potraficie, wiem, że chcecie i to, co robią Azjaci dobrze, a co robią zachodni deweloperzy i producenci często źle. Azjaci chcą robić gry, jakie my chcemy, a nie robią gry, jakie im się wydaje, że my będziemy chcieli. To jest ta różnica drobna, nie?
sprzedażowe zadziwiają jeszcze bardziej. Oprócz tego w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o Astrobocie, który ma szansę być jednym z najlepszych tytułów tego roku, nadchodzących grach Techlandu, nowościach Baldur's Gate 3, przełomowym momencie dla PlayStation 5 Pro oraz nowej, bardzo dziwnej aferze w świecie gier.
Ja nie czaję tego.
Premiera Black Myth Wukong miała miejsce już 2 tygodnie temu, dlatego też twórcy postanowili pochwalić się wynikami sprzedażowymi gry, które są naprawdę zadziwiające, muszę powiedzieć. No i po tych 2 tygodniach ogłoszono, że gra sprzedała się w ilości 18 milionów
To jest absurdalny wynik. Guys, w pół roku Dragon's Dogma sprzedała 3 miliony kopii, w kilka lat Red Dead Redemption sprzedało około 50 milionów kopii. Oni zrobili 18 milionów kopii w 2 tygodnie. To jest taki sukces i jasne, ktoś zaraz powie, ale to Chińczycy. No to nie wiem, co przez to rozumiesz. Jak dla mnie Chińczycy to też ludzie, ale spoko, mów se, co tam chcesz. Ja uważam, że 18 milionów kopii to mi 18 milionów kopii. Porąbane. I mega szanuję ten sukces, zarąbiście. Wiecie, to nie jest tylko tak, że o dobra, dobry deweloper dostanie kasę i będzie mógł robić większe następne produkty. To też, ale tu chodzi o to, że rynek patrzy, wszyscy sobie patrzą, konkurencja na siebie patrzy i widać, co przynosi największe zyski, prawda? I warto podkreślić, że Wukong kosztował w produkcji 70 milionów, a Concord ponad 200. Także nie zawsze to, co ma wpompowane więcej budżetu, wyjdzie lepiej.
że gra sprzedała się w ilości 18 milionów egzemplarzy, a do tego analitycy donoszą, że Black Myth Wukong wygenerował już 700 milionów dolarów przychodu na całym świecie. Niektórzy twierdzą, że jest to nawet już poziom miliarda dolarów. Możemy więc stwierdzić, że jest to jedna z najlepiej sprzedających się gier ever. Warto powiedzieć, że taki chociażby Cyberpunk 2077 na 2023 rok sprzedał się w ilości ponad 25 milionów egzemplarzy na całym świecie.
Ty to zaraz łyknie Cyberpunka w ilości kopii. A zobaczcie, ile było jakby budowania renomy Cyberpunka, nawet Na początku jeszcze jak był zbagowany tymi wszystkimi pierwszymi kampaniami reklamowymi, potem Phantom Liberty, tym wszystkim i to wszystko spompowane 25 milionów.
I wydaje się, że Black Myth Wukong ma szansę już niedługo go przegonić i może zrobić to w bardzo krótkim czasie.
No.
Do tego Black Myth Wukong kosztował łącznie jakieś 70 milionów dolarów, a twórcy dopieszczali go przez 6 lat, zatem sami widzicie, w jakim stopniu gra im się zwróciła.
No i porównajcie to teraz do tych wszystkich właśnie woke gierek, czy różnych gier robionych pod klucz, na siłę, zamiast fajnych pomysłów, które można zrealizować po prostu z czystej pasji i chęci zrobienia zarąbistej gry dla graczy. A, zrób dobrą grę, będą wyniki. Ja jestem przeszczęśliwy, że wydałem 250 zł na Wukonga, bo czuję, że wyciągnąłem z tego dobre doświadczenie. A w wielu grach niestety zdarza się tak, że zaczynasz myśleć, czy to ci się opłacało, nie? I wtedy to znaczy, że gra chyba nie była wystarczająco dobra. W Wukongu nie ma tego uczucia.
Jest to wręcz niesamowite, jak społeczność przyjęła ten tytuł. Na ten moment nie mamy żadnych dostępnych informacji na temat kolejnej odsłony, natomiast deweloperzy zapewniają o dodatkach do Black Myth Wukong, które mają się pojawić. No i będzie to kolejna szansa na napędzenie sprzedaży i miejmy nadzieję, że Black Myth Wukong dobije do tych chociażby 30 milionów sprzedanych egzemplarzy.
Fajne. Jedna moja prośba do deweloperów, wiem, że mnie nie słyszą, ale to, czego bym chciał, to to, żeby DLC nie było małym DLC z jednym, dwoma bossami, mimo że to jest gra liniowa, tylko chciałbym, żeby DLC było rozmiarem przypominające jeden rozdział historii. To uważam, że to by było super.
Byłoby naprawdę spoko. Baldur's Gate 3 właśnie doczekał się przełomowego patcha, który wprowadził masę nowości oraz usunął błędy. Po pierwsze i bardzo ważne, Larian Studios wprowadzili oficjalne wsparcie dla modyfikacji.
O!
Poprawiono animacje, a także interfejs.
Nice.
Mamy 13 nowych cutscenek i nowe umiejętności dla przeciwników w trybie
To jest niesamowite, że oni dalej chcą pracować nad tą grą i ją doskonalać. Nowe cutscenki nawet się pojawiły rok po premierze, czy nawet ponad chyba. To przecież to jest niesamowite. Jak ja szanuję Larianów. Boże, to jest jeszcze taki, wiesz, ostatni bastion dobrego gamingu na zachodzie. <laughs>
honorowym. Zmian jest naprawdę sporo, ale jak to zwykle bywa, najważniejszą wydaje się być właśnie wsparcie dla modyfikacji, które zawsze gracze ciepło odbierają, no bo to daje im możliwość kreatywnego wykazania się i zaprezentowania tego, jak w zasadzie jarają się danym tytułem. Mamy mnóstwo przykładów, takich jak GTA 5, Skyrim czy Minecraft, które wręcz zasłynęły ze swoich niesamowicie rozbudowanych modów. Larian Studios
No szczerze to uważam, że Minecraft przez wiele lat, przez to, że na przykład Mojang i Microsoft się obijały w rozszerzaniu tej gry, to mody ratowały to, że Minecraft w ogóle żył. Minecraft bez modów mam wrażenie, że mógłby wielokrotnie podczas swojej długiej historii już upaść.
ma w planach wydać jeszcze kilka patchy i w planach jest chociażby tryb fotograficzny czy crossplay, czyli akurat bardzo przydatna funkcja. Ciekaw jestem, jakie macie podejście do miana najlepszej gry 2024 roku, która z nich waszym zdaniem na to miano zasługuje.
Zupełnie szczerze, dla mnie personalnie gra roku to jest Stellar Blade. Gra roku, którą chciałbym zobaczyć dla rynku, co by się przyczyniło dla rynku i uważam, że ma szansę, to Wukong. Po prostu.
Bo wygląda na to, że Astrobot będzie miał całkiem poważne szanse, aby powalczyć o tenże tytuł i w zasadzie chyba nie dziwi to nikogo, kto kiedykolwiek spróbował właśnie tego typu rozgrywki. Teoretycznie niewielki zajawkowy tytuł, który w 2024 roku przerodził się w pełnoprawną produkcję od Sony, która to przyjęła się świetnie. Warto zerknąć sobie na Metacritica i już nie trudno
Ja tego nie rozumiem. Nie wiem, guys, kurwa, ja mam zagrać w Astrobota? Czy co tu się odpierdziela, stary? Powiedz mi, chodzę wczoraj na streama do Kiszaka, pierwsza rzecz, którą widzę na czacie, ej, zagrasz w Astrobota, bo to chyba goty. I gość, który z niku wynika, że ma 40 lat, to pisze. Potem patrzę, że recenzje są jakie są. Jestem po prostu w ciężkim szoku. I od kilku miesięcy, jak cisnąłem po Astrobocie, że to gra dla TikTok Brainów i w ogóle totalne gówno i Crash Bandicoot for the wins razem z Kangurkiem Kao, to ludzie mnie cisnęli za to i mówili, że nie znam potęgi Astrobota i jeszcze się przekonam, że jestem w błędzie. No i właśnie widzę, że coś tu się odwaliło. No chyba budżet konkordowy został tutaj użyty, ale tym razem na przekupienie recenzentów.
po tym samym wywnioskować, że Astrobot jest jedną z najlepiej ocenianych gier 2024 roku. Jeśli chodzi o oceny redakcji, no to mamy God is Geek, które dało 10 na 10, VGC 10 na 10, Eurogamer 10 na 10,
Ja wam powiem, czemu mi się koncept Astrobota nie podoba. Przede wszystkim dlatego, że on korzysta ze wszystkich jakby uniwersów Sony jako recykling, a nie wymyśla swojej własnej fabuły w zasadzie. To mnie denerwuje.
IGN 9 na 10, Gaming Bolt 9 na 10 czy Poolsquare także 10 na 10, więc oceny są po prostu kosmiczne. Ale pewnie zastanawiacie się, co takiego magicznego jest w tym Astrobocie, że dziennikarze aż tak się tym zachwycają.
No, powiedz mi.
Odpowiedź jest bardzo prosta, a zarazem dość skomplikowana, no bo są to świetnie zaprojektowane poziomy, o które to jest w dzisiejszych czasach dość trudno.
Co?
Trzeba
Naprawdę te levele są dobrze zaprojektowane. To, jaki wynik ma ta gra, naprawdę zachęca mnie do tego, żeby jej spróbować i zobaczyć, czy ci krytycy mają rację. Czy to naprawdę jest takie super. Ta gra jest płatna czy darmowa? No wygląda jak darmowa, więc... Czekaj, ta gra kosztuje 300 zł? Nie wiem, może ja po prostu tak się zestarzałem, że ja nie potrafię poważnie traktować platformówki, no ale mnie to śmieszy. Ja uważam, że platformówka to platformówka. Na ile ta gra jest godzin? <laughs> Na jeden dzień. 300 zł za platformówkę na jeden dzień. Ale dobrze zaprojektowane poziomy i krytycy dali 94, więc Game of the Year. Jak to wygra grę roku, to zacznę porównywać Game of the Year do Oscarów.
zasadzie na palcach dwóch rąk można wymienić tytuły, które zasłynęły z niesamowicie dobrze zaprojektowanych poziomów i zawsze docenia się to, jeżeli gra posiada takową zaletę, a do tego fajne projekty przeciwników. Do tego recenzenci zaznaczają, że Astrobot jest świetnie dopracowany pod względem technicznym, co również się w dzisiejszych czasach niestety rzadko zdarza, a do tego
Ale to nie jest tak, że na tle innych gier, jeżeli gra ma dobrą, nie wiem, optymalizację, działa spoko i nie ma bugów, to znaczy, że to jest plus. Nie. Gry zawsze powinny dobrze działać i jest minus, gdy one nie działają, ale to nie jest plus, gdy one działają, to jest norma, gdy one działają. To nie powinno być rozkminiane w kategorii tego, że Jezu, ale zarąbiście, że gra działa. <laughs> No kurwa.
Gra wykorzystuje pełen potencjał kontrolera DualSense, który ma naprawdę wiele ciekawych funkcji. Gra trafiła już na konsolę PlayStation 5 i w wersji podstawowej
No zajebiście, ten DualSense ma dojebane wibracje, więc jak będziesz grał w Astrobota i wsadzisz sobie pada w dupę, to poczujesz w dupie szum za 300 zł.
kosztuje 299 zł, za jakiś czas ma również trafić na PC-ty.
Mega.
Do tego, jak wynika z informacji przekazanych przez redakcję VGC, twórcy po premierze zamierzali dodać 10 nowych poziomów wyzwań oraz 5 poziomów speedrun 9 zł, za jakiś czas
2300 ocen graczy, 4,96 średnia. Co jest? Ty, to jest jakaś sekta, kurwa. Co to jest? Co tu się dzieje?
na PC-ty. Do tego, jak wynika z informacji przekazanych przez redakcję VGC, twórcy po
Sony, Sony, <laughs> Sony. Ja chętnie zagram w Astrobota i dam mu 10 na 10. Tylko maila napiszcie.
premierze zamierzali dodać Do tego, jak wynika z informacji przekazanych przez redakcję VGC, twórcy po premierze zamierzali dodać 10 nowych poziomów wyzwań oraz 5 poziomów speedrunowych, ale nie wiadomo, czy tak się stanie. Warto sobie zerknąć też na zestawienie najlepszych gier 2024 roku od Metacritica, na którym to Astrobot zajmuje drugie miejsce zaraz
<laughs> Kurwa, jak to wygląda? Elden Ring! Final Fantasy VII, legenda sprzed lat, kurwa. Balatro na dole, kurwa. Turbo Indie gra, Astrobot. <laughs> The Last of Us Part 2 Remastered jest jedną z najlepszych gier w tym roku. Nie no, kurwa, to jest upadek rzetelności jakiejkolwiek na tym rynku.
po dodatku do Elden Ringa, czyli Shadow of the Erdtree. I co ciekawe, przegrywa tylko i wyłącznie jednym punktem. Dajcie znać, czy już gracie, bo niewątpliwie warto sprawdzić Astrobota.
Ja się nie dziwię już ludziom, ja totalnie się już nie dziwię ludziom, że oni wchodzą na streama i pytają, co mają, mnie pytają, co mają myśleć o danej grze, bo jest duża szansa, że ja chociaż im powiem, kurwa, coś szczerze, w przeciwieństwie do tych skurwysynów z redakcji.
O nadchodzących grach i samym Techlandzie mówi się od jakiegoś czasu całkiem sporo, no bo wiecie, nie samym Dying Lightem chcielibyśmy jako gracze żyć i nie ujmując tej serii, bo jest naprawdę świetna, tak chcielibyśmy zobaczyć coś więcej, bo wiemy, że Techland stać na dużo ciekawych rzeczy i od jakiegoś czasu mówiło się o projekcie fantasy, a w zasadzie RPG-u, przy którym pracują ludzie, którzy kiedyś byli zaangażowani w tworzenie gier w CD Projekcie.
No.
Pojawiły się oferty pracy, z których jak zwykle możemy wyczytać parę ciekawych rzeczy i co ciekawe, Techland tworzy jeszcze jeden tytuł, który będzie oferował najprawdopodobniej rozgrywkę wieloosobową, ze względu na to, że poszukują właśnie specjalistów od tego typu gier, więc oprócz tego, że nadchodzi spin-off Dying Light The Beast, RPG w świecie fantasy, tak jeszcze mamy trzecią grę, która zaoferuje tryb multiplayer.
Oho! O Jezus.
No zapowiada
Ty, ten RPG mógłby być spoko. W sensie, nie wiem, potencjał w zasobach ludzkich na pewno jest.
się naprawdę świetnie i tak oto dowiedzieliśmy się, że będzie to pierwszoosobowy tytuł, który jest stworzony na
Gdybym był recenzentem growym, to większość gierek poleciałoby o połowę not do dołu. Ja chyba właśnie wjechał odcinek na kanał, 40-minutowy, ze śmiania się z ocen CD Action. Jak ktoś ma ochotę się pośmiać, to zapraszam do tego filmu na YouTube'a. Ja uważam, że większość tych not powinno się faktycznie ciachnąć przez dwa, po prostu.
Techland
Ja mam podejście, że jeżeli krytyk daje grze 6, co jest w sumie lepszą niż gorszą oceną, patrząc na skalę, nie? To jeżeli krytyk daje 6, to znaczy, że gra jest turbo gównem. Bo krytycy nas przyzwyczaili, że oni wszystko zaczynają od 7 oceniać.
szuka ludzi, którzy mają doświadczenie z tytułami wieloosobowymi. Do tego warto też podkreślić przejście na Unreal Engine 5, no bo Techland chociażby przy tworzeniu Dying Lighta 2 pracował jeszcze na C-Engine, a teraz, podobnie jak Redzi, przechodzą na inną, nowoczesną technologię, co jest raczej ruchem w dobrą stronę. No bo nie będą musieli przejmować się rozwijaniem silnika, tylko faktycznie będą operowali na rzeczach, które zostały już dopracowane i
Unreal Engine jest mega potencjałem, który w 95% przypadków mam wrażenie, że jakby to ująć. Jak Ouroboros wpierdalasz swój własny ogon, idąc na Unreal Engine'a i nie ogarniając go.
nad którymi cały czas pracują inne zespoły. I oczywiście od premiery tych projektów dzielą nas pewnie lata.
To nie jest wcale takie super.
Na ten moment jestem najbardziej zainteresowany tym RPG-iem fantasy, no bo zobaczymy, co tam Techland zaoferuje. Jest to coś innego, niż tworzyli do tej pory i choć walkę bronią białą opanowali już w zasadzie w Dying Light'cie, tak na pewno będą musieli to troszkę zmodyfikować, no i gra powstaje, tak jak już
Dlaczego nie takie super? Bo Unreal Engine ma takie technologie oparte w sumie chyba już no, można powiedzieć, że o AI i automatyzację, że deweloperzy się strasznie potrafią rozleniwiać i widać to w chuj, że gry są bardzo podobne do siebie. I to nie tylko dlatego, że o, bo silnik jest ten sam, tylko dlatego, że o, nie chciało im się wielu rzeczy zrobić. Często są używane te same asety, często są używane te same bazowe ustawienia w wielu rzeczach. Najczęściej to chyba widać w ogóle po oświetleniu, że ono często jest w ogóle niezmodyfikowane, tylko po prostu dosłownie wrzucone na zasadzie promptu dodaj mi oświetlenie. Do tego jeszcze masz kwestię optymalizacji, bo ten silnik jakby stawia ci naprawdę rewelacyjną grafikę, ale jeżeli ty jej nie zoptymalizujesz, tylko pomyślisz sobie, a DLSS załatwi sprawę, no to potem wychodzą takie krzaczki jak Wukong ze swoją optymalizacją choćby. Wukong wygląda świetnie, ale z optymalizacją też ma problemy, moim zdaniem. Czy CDR nie działał czasem na własnym silniku? Tak, ale przeszli na nowego Wiedźmina na Unreal Engine 5, z tego co wiem. Chyba CD Projekt ma teraz współpracę z Epic Gamesem właśnie pod tym kątem.
wcześniej mówiłem, na innym silniku, więc jest to też kwestia nauczenia się nowego oprogramowania. Dajcie znać, na jaką grę od Techlandu czekacie w tym momencie najbardziej. Kojarzycie ostatni wyciek PlayStation 5 Pro, który został zaprezentowany przez insidera Bill
I dobrze, bo to dobry silnik. Ja nie mówię, że Unreal Engine jest zły, ja mówię, że Unreal Engine rozleniwia twórców. I moim zdaniem to jest fakt, nie opinia. Bo potencjał jest znacznie większy w tym silniku. I dzięki niemu możesz się skupić na wielu innych rzeczach, bo po prostu dużo rzeczy idzie szybciej. Ale no, trzeba też umieć to dobrze wykorzystać. Bo Możesz znaleźć chujowego kowala i dać mu najlepszy młotek na świecie, a on i tak nie będzie wiedział, co z tym zrobić i będzie tylko tym młotkiem se po głowie bił, nie? Tak samo jest z grami i silnikiem.
Kojarzycie ostatni wyciek PlayStation 5 Pro, który został zaprezentowany przez insidera Bill Kuna? Wygląda na to, że Sony właśnie potwierdziło, że konsola będzie wyglądała właśnie w ten, a nie inny sposób. A dlaczego się tak stało?
Oho.
Otóż z okazji 30-lecia PlayStation zaprezentowali grafikę, na której znajdują się różne urządzenia, w tym najprawdopodobniej właśnie PlayStation 5 Pro, którego symbol <laughs> wygląda wręcz identycznie do modelu zaprezentowanego przez insidera. Mamy tam takie kilka charakterystycznych pasków, które mniej więcej tak przedzielają konsolę. Sam model, szczerze mówiąc, mi się podoba, no ale wiadomo, że to kwestie techniczne będą tutaj najważniejsze, a nie to, jak konsola wygląda, no bo tym raczej nie ma co się jarać. Jest to tylko jakiś taki podobny mini feature, który w zasadzie jakoś bardzo nie wyróżnia tego PlayStation 5 Pro, no ale fajnie, że się to potwierdziło, no i jest to tylko w zasadzie kwestia czasu, gdy konsola zostanie zaprezentowana. Mówi się, że ma się to odbyć jeszcze we wrześniu, no ale zobaczymy, jak faktycznie będzie. Ja również
Uważam, że PS5 Pro jest kurwa taki useless. <laughs> I ktoś zaraz powie, ty widzisz, jak te gry chodzą? No ta, ale powiedz mi, ile fajnych gier wyszło na PS5. O to chodzi. Jakby powstała konsola, której potencjał moim zdaniem jest dalej totalnie niewykorzystany i cały moment na wykorzystanie tego potencjału już spierdolił. Jesteśmy w czasach, w których gry, które wychodzą, już za dużo wymagają, w związku z czym sprzęt jest potrzebny mocniejszy i PS5 tak naprawdę jest konsolą moim zdaniem niezagospodarowaną, której miejsce zajmie PS5, bo będzie się przynajmniej dało grać w gry w 60 FPS-ach na niej, ale biblioteka gier na PlayStation 5 w porównaniu do PS4, PS3, a PS2 to już w ogóle, to jest jakiś żart.
skłaniam się ku tej teorii. Za 6 dni swoją premierę będzie miała gra Test Drive Unlimited Solar Crown, czyli dość realistyczna gra wyścigowa, w której możemy poruszać się prawdziwymi pojazdami. Gra określana jest przez niektórych wręcz symulatorem i tym, czym powinno być GTA, jeśli chodzi o jazdę. No ale skąd takie recenzje? 770 ocen, z czego zdecydowana większość to oceny negatywne. O co w ogóle chodzi? Otóż spójrzcie sobie tylko na wersje cenowe, a już szczególnie tą najdroższą za 324,99. Ta wersja pozwala na odpalenie gry już w tym momencie, czyli w zasadzie praktycznie tydzień przed premierą.
Prawie
No i wiecie, jest to taki dość ostatnio modny ruch, żeby wypuszczać gry na kilka dni przed premierą za dużo
dwa razy drożej. No taki trend, moim zdaniem mega bagatelizacja lootbox. Powinniście to w każdym odcinku, taka moja rada, naprawdę. Syf jakich mało i gracze powinni się zorientować, że to jest syf jakich mało, bo niektórzy dalej myślą, że to jest super fajne i normalne. Nie, to jest psychiczne. Sprzedawanie gry o kilkaset czasami złotych drożej po to, żebyś mógł pograć w dniu premiery, a cała reszta graczy ma to opóźnione. Po World of Warcraft i dodatku The War Within widać, jak potem na tym gry i społeczności potrafią cierpieć. Bardzo to widać.
większą cenę. Warto tutaj zaznaczyć, że podstawowa wersja
Kto to kupuje?
Ludzi. Bo masz takich, wiesz, Mirków, którzy mają 40 lat, stabilną pracę i dochody i oni mogą sobie na to pozwolić i mają wyjebane w to, co mówi jeden czy drugi gość, że to nie jest dobre dla rynku, bo ich nie obchodzi to, co jest dobre dla rynku, bo oni mogą tą kasę wydawać jak głupki. Im nie zależy na tym, żeby rynek był lepszy i szedł w dobrą stronę.
Gry kosztuje 179,99. No ale właśnie, ludzie, którzy kupili ten tytuł, czują się oszukani ze względu na to, że gra w zasadzie w wielu momentach wywala serwery, no i niektórzy nie mogą w nią w ogóle zagrać. Serwery nie są przygotowane pod to, żeby w ten tytuł grało nawet zwykłe 2000 osób, bo po prostu niektórym nie udaje się zalogować. Jest to jakiś żart, bo ci ludzie, którzy kupili ten tytuł, zostali w zasadzie oszukani na pieniądze,
To jest żenujące. To jest jeszcze gorszy case niż w przypadku Ubisoftu i tych save'ów, co się popsuły i trzeba było od nowa zakładać. Bo chociaż mogłeś założyć, tutaj nie możesz się do gry zalogować, stary, a wydajesz więcej kasy. To jest po prostu scam, to jest oszustwo.
bo skoro zdecydowana większość osób nie może się do tej gry zalogować, a dostęp mają tylko ci szczęśliwcy, no to mówimy tutaj o naprawdę sporym oszustwie i musi to zostać gdzieś dalej pociągnięte, bo nie widzę innej opcji, jak miałoby się to skończyć. Za wydanie gry odpowiada Nacon, który możecie kojarzyć również z tego, że wydał Steel Rising, <laughs> czyli Souls-like, który przyjął się całkiem w porządku, no ale właśnie tym ruchem zepsuli sobie
Nie. Nie przyjął się w porządku. Metacritic to mówi, ale to nie był jakiś super Souls-like wcale z tego, co oglądałem.
renomę, no bo to, co dzieje się na tych serwerach, to wygląda po prostu żenująco.
Generalnie śmiesznie, bo już w playtestach mieli chujowe serwery, a i tak nic nie naprawili. Bo im pewnie zależy na tym, żeby szybko zgarnąć kasę i się zawinąć.
Kilkunastu godzin próbują wchodzić do gry i nic się nie udaje, a statystyki na Steam Database prezentują się w ten sposób. Dajcie znać, czy w ogóle jesteście zainteresowani tytułem i czy sprawdzaliście go w tym wczesnym dostępie.
Absolutnie nie.
Mam nadzieję, że nie,
Znaczy, ja generalnie nie przepadam za wyścigówkami, no ale sama praktyka biznesowa mnie po prostu by zniechęciła chyba do korzystania z tego produktu. Już nieważne, co to by było.
a ta sytuacja pokaże już chyba wszystkim, że nie warto kupować gier na kilka dni przed premierą za taką cenę. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka.
Za jakąkolwiek cenę. Nie wiem, ja gdybym nie był streamerem, to bym w ogóle się nie decydował na ten early access, dopóki nie miałbym jakiegoś hype'u jak na Eldena, załóżmy. Ale w Eldenie na szczęście był jakiś szacunek do graczy i wszyscy mieli w tym samym momencie to. Bo wiesz, jak jesteś streamerem, no to chcesz zagrać w dniu premiery.
Trzymajcie się, no i do następnego.
O Boże.